Wszyscy mówimy w, między sobą, w naszym kraju, wszyscy bez przerwy mówimy, odmieniamy to słowo przez wszystkie przypadki. Podziały, podziały, podziały. Podziały między ludźmi, którzy wyszli z tego samego łona. Nie? Z łona jednej matki, jaką jest Polska. Wszyscy sobie nawzajem krewni. Rywalizacja, nienawiść, zazdrość nie powinny mieć miejsca. A jednak wszyscy mamy takie poczucie, że zabrnęliśmy gdzieś tak daleko, że już nikt nie wie, jak z tego wybrnąć. Wszyscy chodzimy do tych samych kościołów, wszyscy wielbimy tego samego Pana. Maryja mówi: zobacz, że w życiu tych, których uważasz za swoich rywali, Bóg działa. Posłuchaj ich modlitwy uwielbienia. Posłuchaj modlitwy uwielbienia, dziękczynienia tych, którzy są twoimi bliskimi, twoimi krewnymi, ale uważasz ich za przeciwników. Pomódl się ich słowami. Ta modlitwa uczyni was jednym. Ten sam Bóg działa w naszym życiu. To dotyczy każdej wspólnoty. Od tej najważniejszej, najprostszej, jaką jest rodzina, po tę niezwykłą, cudowną, przepiękną wspólnotę, jaką jest naród, wspólnotę, jaką jest ojczyzna. To dotyczy wszystkich ludzkich wspólnot. Jak to, że wielbienie Boga i odkrycie, że drugi obok mnie też Go wielbi. W poczuciu, że Bóg w jego życiu działa, że przynosi dobro, że w jego życiu owocuje. Czasami wcześniej niż w moim.